Dobry wieczór, witam serdecznie, witamy w kolejnym programie. Ja nazywam się Piotr Szlachtowicz i tak miało być spokojnie, a tu kolejna niedziela, kolejne nowe rzeczy wychodzą, <laughs> kolejne nad naszymi głowami ciekawostki. No o tej wojnie dzisiaj, bo chciałbym porozmawiać o Unii Europejskiej, o tej całej hucpie. Przecież każdy, kto widzi, co się dzieje w Unii Europejskiej, w jakim stanie są państwa, w jakim stanie rozkładu moralnego są społeczeństwa Unii Europejskiej, to patrzy z pobłażaniem na jakieś plany budowania armii, o Tusku, który 4 razy zmienia zdanie przed wyjazdem, po wyjeździe do Londynu, potem mówi, że będą zbrojenia już teraz, zaraz. Nikt nie patrzy na to realnie. No cóż, no takie życie. Profesor Mirosław Piotrowski, były europoseł, jest moim gościem w połączeniu internetowym. Dobry wieczór, panie profesorze.
Dobry wieczór, witam serdecznie pana redaktora i wszystkich państwa.
Zanim przejdziemy do rozmowy z panem profesorem, tylko chciałem zachęcić do subskrypcji kanału, do lajkowania, udostępniania, komentowania tego materiału. Zachęcam również do wsparcia finansowego. W opisie tego materiału jest, jak można to zrobić, jak można wesprzeć moją działalność dziennikarską, jak można wesprzeć rozwój tego kanału, więc zachęcam do tego bardzo, ale to bardzo gorąco. Panie pośle, no jak pan, panie profesorze, jak pan traktuje w ogóle ten cały jazgot rozmowy o armii europejskiej? Patrzy na to pan z pobłażaniem, czy rzeczywiście ci neomarksiści z Brukseli poszli po rozum do głowy, może nie, to złe sformułowanie, postanowili się zbroić?
Nie, nic bardziej mylnego, panie redaktorze. Jeśli by patrzeć i słuchać ich wypowiedzi z uwagą i brać na poważnie, to należałoby się zastanowić, czy nie zatrudnić jakiegoś profesjonalnego lekarza psychiatry. Ale jest druga też opcja taka, że ci ludzie są po prostu bardzo cyniczni, do cna przesiąknięci korupcją, bo tak jest i postanowili ubić bardzo dobry interes na tej wojnie. I jak się okaże, to myślę, że niedługo, bo to Stany Zjednoczone, Donald Trump ujawnił, ile zdefraudowano miliardów dolarów, to inaczej spojrzymy na tych ludzi. Pan redaktor rozpoczął od stwierdzenia, że w niezbyt dobrej kondycji moralnej jest Unia Europejska i ci ludzie. To należałoby zapytać, a w jakiej kondycji gospodarczej czy ekonomicznej są kraje Unii Europejskiej i w ogóle Unia Europejska, bo podczas tak zwanej pandemii czy plandemii również te same osoby w zasadzie postanowiły ją wykorzystać i stworzyć fundusz 750 miliardów euro na podźwignięcie gospodarek, które te państwa i Unia Europejska sprowadziły na skraj bankructwa.
I te 750 miliardów euro to jest po prostu pożyczka. W całości to jest pożyczka, którą wszyscy, również Polska, będzie spłacała do grudnia 2058 roku. Jaki pomysł ma pani von der Leyen i działacze, aktywiści unijni, aby się zbroić, tak jak mówi pan redaktor, z przekąsem, no bo nikt nie wierzy, że Unia Europejska wystawi własną armię, bo to jest po prostu mrzonka, ale na stole mają pojawić się pieniądze. Według jednych agencji ma to być 800 miliardów euro, a pani von der Leyen mówiła o 150 miliardach euro od razu i ma być to, uwaga, pożyczka, znowu pożyczka. Ale jak gdzie się pożycza, rozdaje pieniądze, tak też się i dorabia. Przypomnijmy, że pani von der Leyen była już szefową Ministerstwa Obrony Niemiec i powołano specjalną komisję śledczą, bo miała zdefraudować 178 milionów euro i wielu unijnych aktywistów jest właśnie podejrzewanych o korupcję. I jedna sprawa tutaj korelująca z tym. Dzisiaj czytam, bo wiele portali internetowych i to znaczących pisze o tym, o czym już pisano w listopadzie ubiegłego roku. Mianowicie firma paliwowa, jak pamiętam chyba OKKO ona się nazywa, na Ukrainie, rozpoczyna budowę ogromnego kompleksu narciarskiego, kurortu narciarskiego, który ma obejmować kilkadziesiąt kilometrów tras narciarskich, wiele hoteli i tak dalej. Ten projekt koło Lwowa teraz ma kosztować 1,5 miliarda dolarów. No to my, panie redaktorze, dawaliśmy za darmo paliwo, a teraz ta firma paliwowa ma to budować. Pod koniec 2023 roku, kiedy Orlen zaczął wreszcie sprzedawać paliwo Ukraińcom, no to obecny wicemarszałek Krzysztof Bosak ujawnił, że my kupujemy paliwo po ponad 6 zł na stacjach, a Ukraińcom sprzedajemy za 4, czyli bez akcyzy i bez VAT-u. I my się niedawno także, parę dni temu, można to odnaleźć w internecie, Polska miała przekazać 60 czołgów T-72, czyli podarować Ukraińcom. Taki jeden czołg kosztuje 2 miliony euro, około ponad 8,5 miliona złotych, więc razy te 60 czołgów, no to nam daje na polskie ponad pół miliarda złotych. To my to dajemy, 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 a oni sobie budują kurorty narciarskie, a komentatorzy się zastanawiają, czy to zagrozi naszemu Zakopanemu i naszej turystyce, czy nie. No, z czym my mamy do czynienia? No, ze schizofrenią i powtórzę raz jeszcze, jeśli politycy nie dostrzegają tego, o czym tu mówię i sygnalizuję, no to albo coś mają z umysłem i należy ich po prostu przebadać, albo należy uruchomić komisje śledcze odpowiednie, żeby sprawdziły, ile mają od tego tak zwanego odsypu.
Dobrze, czy ta cała hucpa z armią europejską to również część gry politycznej, żeby, przepraszam za kolokwializm, położyć łapę na tych złożach ukraińskich, do których swoje żądania wysuwa Donald Trump?
Też oczywiście, ale to w drugiej albo w trzeciej kolejności, bo te złoża, jak dowiadujemy się, są przede wszystkim na terenach w tej chwili przejętych przez Rosjan. Natomiast jeśli pan redaktor używa zwrotu polityczne korzyści, no to ci tak zwani przywódcy, mówiłem o von der Leyen, która chce przykryć swoje niecne sprawki, zamówienia chociażby znanego wszystkim preparatu. Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej stwierdził, że naruszyła unijne prawo, bo zakryła informacje, które powinny być jawne, związane z ogromnymi funduszami, a także lansujący w tej chwili teorię tak naprawdę możliwości ochrony przez rakiety nuklearne, broń nuklearną francuską, terytorium Ukrainy i Polski pan Macron ma poważne problemy polityczne, o których mówi pan redaktor. On przecież o mało nie przegrał tych wyborów, bo Marine Le Pen deptała i depcze mu po piętach. Keir Starmer, który ma również wewnętrzne problemy bardzo duże, dzisiaj czytam, że w związku z jego postawą, czyli prężeniem muskułów przed kamerami i obściskiwaniem się z panem Zełenskim, popularność jego wzrosła przez kilka dni o 10%. O 10%. Więc wszyscy ci ludzie, nie robiąc nic, maksymalizują swoje korzyści polityczne, ale oczywiście również w perspektywie są te złoża, może akurat nie te, może inne, które zechcą wykorzystać.
Wróćmy może do tej tematyki, kwestii tej pożyczki. No rzeczywiście covidowa pożyczka była, czy tak jak mówią, grypa A19, pożyczka na ten stan, na ten czas, był wzięty przez Unię Europejską. <laughs> Polska to zażerowała, nic z tego nie dostała, bo było KPO. Tak samo będzie tym razem, że Polska nic nie będzie miała żadnego profitu z tego, a będzie musiała spłacać odsetki.
Jeśli będzie to w takim trybie jak przywołany przed chwilą KPO, czyli Next Generation EU dokładnie, bo KPO jest w ramach tego Next Generation EU, no to wyjdziemy ponownie jak Zabłocki na mydle. Panie redaktorze, retoryczne pytanie, dlaczego Polska nie może, jeśli chce, sama zaciągnąć pożyczek i ich spłacać i wie co ma, od kogo ma, na ile procent ma, tylko trzeba to robić via Unia Europejska, bo jak twierdziła pani von der Leyen, te pożyczki są bardziej korzystne w sensie oprocentowania, tańsze i łatwiej dostępne. No to jak są dostępne, to pan redaktor powiedział. Nic nie dostaliśmy, Od paru miesięcy coś tam nam kapią łaskawie, łaskawie, a przyznała pani von der Leyen, że budżet się nie spina, bo to KPO jest połączone z budżetem unijnym, no i brakuje już na spłatę w tej chwili 30 miliardów euro, więc nikt tam nie popatrzy, dokładnie nie przeczyta, a także podejrzewam, że odpowiednie służby Olafu tam nie wkroczą. Ponadto jest mowa o europejskiej armii. Nie o tym, że mamy się dozbrajać w ramach NATO, co należy czynić oczywiście, ale że ma powstać europejska armia, co jest mrzonką, co jest po prostu snem chorego umysłu. Przypomnijmy, że większość państw Unii Europejskiej należy do NATO. Mamy 25 krajów, 27, przepraszam, krajów Unii Europejskiej, z tego tylko 4 nie należą. Jak pamiętam, to jest Austria, Irlandia, Malta i Cypr. Nie są to duże kraje, ale nie chcą należeć do żadnego paktu i nie należą do NATO, nie będą należały także do Armii Europejskiej. No to pytanie, skoro większość, powiadam, zdecydowana większość krajów Unii należy do NATO i jest to większa liczba, bo jak sobie przypominam, 32 kraje należą do NATO, z tego 23 europejskie, nasze, to znaczy nasze unijne, no to 9 nie należy, 9 jest spoza, w tym Stany Zjednoczone, na których barkach, jak wyliczają nie tylko politycy, ale i ekonomiści, spoczywa 70% kosztów. No to jakim cudem te państwa, o których teraz mówię, chcą stworzyć nową armię, zaciągnąć nowe pożyczki i jeszcze uzyskać konsensus, jak nie mogą się pogodzić na forum NATO, o czym mówił mi osobiście Jens Stoltenberg, z którym rozmawiałem i oficjalnie zadawałem mu pytania na Komisji Spraw Zagranicznych i Podkomisji Obrony w Parlamencie Europejskim. To jest po prostu mrzonka, to jest zasłona dymna po to, żeby pod dywanem robić niecne interesy, bo najlepszym parawanem jest wojna, bo wyciągnie się mnóstwo pieniędzy, a pod płaszczykiem tajności, no bo oczywiście nie możemy ujawnić, ile kosztują pistolety, ile ich wyprodukowaliśmy, bo to tajemnica wojskowa, bo wywiad Putina się dowie i tak dalej, i można skręcić mnóstwo pieniędzy. Przecież Donald Trump powiedział, że USA przekazały dotychczas Ukrainie 350 miliardów dolarów, z czego nie rozliczyły się z połowy. I dlatego pan Zełenski był taki hardy, bo nie chciał i nie chce się nadal rozliczyć z tak ogromnych pieniędzy.
Dobrze, jest jeszcze jedna taka kwestia. Może zanim jeszcze do tego wrócimy, Ale może nie, jednak o to zadam pytanie. Panie pośle, jak to jest z tym parasolem nuklearnym? Bo tutaj zgodzę się z panem, że to jest jedna wielka chucpa z tą armią, ale coś jest na rzeczy, no bo te plany francuskiego parasola nuklearnego nad Niemcami, Niemcy są zadowolone, plany nuklearnego rozrzucenia tej osłony na przykład brytyjskich sił nuklearnych nad Kanadą. Więc tutaj jak gdyby jest, czy to rzeczywiście spali na panewce, to przygotowanie od separowania się od Stanów Zjednoczonych, tylko czy to po prostu jest tak, jak pan powiedział wcześniej, gra?
To jest gra i bez porozumienia ze Stanami Zjednoczonymi żaden scenariusz się nie ziści i nie będzie pewny. Bo to tak łatwo mówić, ale jeśli mówimy Francja czy Wielka Brytania, oczywiście dysponują bronią nuklearną, ale według dostępnych danych, mam nadzieję, że są to dane aktualne, razem te dwa kraje dysponują liczbą 500 pocisków nuklearnych. Dla porównania same Stany Zjednoczone mają mieć 6800 takich pocisków. No to, panie redaktorze, proszę sobie to porównać. A ponadto, jeśli ktoś chce tak na serio straszyć bronią nuklearną, to musi się liczyć z konsekwencjami, że jedna albo dwie rakiety takie mogą polecieć. No to ja polecę filmy dokumentalne po tym, jak spadły takie bomby na Hiroshimę i Nagasaki, ale proszę nie patrzeć tylko na zniszczone budynki, tylko na poparzonych ludzi i choroby popromienne i tak dalej, i tak dalej. To są ludzie po prostu nieodpowiedzialni. Broń atomowa jest po to, żeby odstraszać. Natomiast to, co wyczynia w tej chwili pan Macron, bo Wielka Brytania akurat w temacie nuklearnym jest bardziej wstrzemięźliwa, no to już spotkało się z kontrą władz Rosji i powiedziały, że jeśli w ogóle będzie jakiś kontyngent na terenie Ukrainy złożony z armii europejskiej tak zwanej, czyli z żołnierzy europejskich, potraktują to jako NATO i jako prowokację do wojny. No więc nie możemy sobie na to pozwolić. Racjonalnie myślący politycy od dawna postulują, że jeśli ma być tam jakaś linia demarkacyjna, to jest tylko jedno wyjście. Musi być rezolucja ONZ-u i to rezolucja poparta przez Rosję i wprowadzenie tam sił ONZ-owskich, na przykład błękitnych hełmów, bo inaczej doprowadzi to do katastrofy. Może doprowadzić do katastrofy, a już teraz Kreml sygnalizuje, że Macronowi marzy się powtórka z Napoleona.
No i trwa teraz dyskusja. Macron odpowiada, że tak nie było, bo to Napoleon był tym, który przeprowadzał inwazję, teraz Rosja i tak dalej, i tak dalej. Ale to jest wstęp, gra wstępna do poważnego konfliktu. Uważam, że takich polityków jak Macron, ale także jak Starmer w Wielkiej Brytanii w tej chwili należy poskromić, ale my mamy tu do poskromienia innego, Donalda Tuska, który się do tego wyrywa, a wielokrotnie mówiłem, że dla mnie przynajmniej jest on Nikodemem Dyzmą europejskiej polityki. Także jeśli oni zechcą wciągać nas do wojny, to jak jestem pokojowo usposobiony, to będę zachęcał, aby ten rząd, który chce to zrobić, obalić i to wszelkimi możliwymi dostępnymi środkami.
Panie profesorze, teraz chciałem przeczytać panu z oficjalnego konta twitterowego, czyli eksowego pana Kalina Georgescu, któremu to zakazano występu w wyborach, który to pisze w języku angielskim konkretny, czy też konkretne uderzenie w serce demokracji na całym świecie. Mam dla was jedną wiadomość. Jeśli demokracja w Rumunii upadnie, to cały demokratyczny porządek na świecie również upadnie. To jest tylko początek. To jest tak proste. Europa jest teraz dyktaturą, a Rumunia jest pod rządami tyranów, tudzież tyranii. Co pan na to?
Z większością stwierdzeń można się zgodzić, natomiast uważam, że oczywiście wyrażając swoje oburzenie, to są niedopuszczalne środki zastosowane wobec tego kandydata, no to jednak jeśli on mówi, że nawiązuje do w ogóle demokracji światowej, no to trochę dramatyzuje, ale jest to bardzo, bardzo niebezpieczne i może przenieść się to na grunt polski, bo zwracam uwagę, że tak jak w sprawie wojny na Ukrainie, przekręcania tylu milionów czy miliardów euro, także z naszych podatków, ten establishment trzyma się razem. Tam tylko wyłamuje się Viktor Orban, który zgłosił weto co do dalszego finansowania tej wojny, jak Donald Trump chce ją zakończyć. Pan Fico został przekupiony tym, że popłynie gaz z Rosji przez Ukrainę. No i teraz jest kwestia, czy dołączy Rumunia, czy też dołączą inne kraje. No, pan Elon Musk z administracji Trumpa stawiał na AfD i AfD osiągnęło najlepszy wynik w historii, blisko 21%. I oni tego się obawiają. Tego się obawiają, że to nastąpi rozszczelnienie systemu. Dlatego tak są alergicznie nastawieni wobec tego kandydata i każdego kandydata, który nie jest domówiony z establishmentem unijnym, bo to może rozlać się także, jak on mówi, na świat, chociaż ja bym aż tak nie dramatyzował, ale rozumiem go, bo chcę ich zainteresować. To tak samo jak wcześniej Zełenski mówił, że to nie jest wojna Rosji z Ukrainą, tylko że on broni całej Europy, całego świata i kosmosu. Ale tutaj naprawdę Nie tylko jest coś na rzeczy, ale należy bić na alarm, bo nie jest wykluczone, że u nas wybory mogą zostać również potraktowane w ten sposób, tak jak w Rumunii, czyli zostać unieważnione, jeśli przejdzie kandydat do drugiej tury, który będzie miał szansę wygrać z establishmentowym, czyli prounijnym, czyli z tej grupy Bilderberg i z tego układu Światowego Forum Ekonomicznego.
Panie profesorze, ile w tym wszystkim, co dzieje się w Rumunii, jest Brukseli i wszystkich tych osób łącznie z panią von der Leyen? Bo ludzie nie chcą tego zrozumieć, że dużo, przynajmniej moim zdaniem.
Oczywiście, że dużo i bardzo dużo, bo pan redaktor mówi, że ludzie nie chcą zrozumieć, bo nie wiedzą, bo nie ma podstawowych informacji w głównych mediach, że jeśli partie polityczne, które weszły do Parlamentu Europejskiego, grupują się we frakcje w Parlamencie Europejskim, tak jak największa jest EPP, z CDU, dawniej Angeli Merkel, a teraz pana Merza, czy też z SPD socjaliści, a z EPP Platforma Obywatelska, to oni się wspierają, po prostu się wspierają w wyborach lokalnych. I również te prawicowe, to trzeba jasno powiedzieć, że jak startuje AfD, no to grupa w Parlamencie Europejskim ich wspiera. Jeśli podejrzewam, wystartuje, będą następne wybory, to Konfederację wesprze i pani Marine Le Pen, i wesprze Viktor Orban. Wiem, o czym mówię, bo sam w tym uczestniczyłem, gdy byłem w grupie z Nigelem Farage'em i byłem przewodniczącym biura frakcji, to jeździłem na przykład do Grecji, do Salonik i wspierałem Georgiosa Karatzaferisa, który startował w tamtejszych wyborach, na przykład na mera Tesalonik i tak dalej. Więc to jest normalna praktyka, że wspiera się swoich ze swojej grupy. Natomiast oczywiście poprzez rządzących i poprzez decydentów tych krajów, jeśli jest zagrożenie, że nasz kandydat może przegrać, no to trzeba wyciągnąć argumenty takie, że jest niedemokratyczny, że przede wszystkim co spiskuje z Władimirem Putinem, że tam były wpływy, że to, że tamto. To, że Unia Europejska przeznacza środki finansowe, aby promować odmienne postawy, to nie budzi zastrzeżeń. Natomiast jeśli ktoś inny z zewnątrz przekaże w sumie w tej perspektywie drobne fundusze, no to steruje w tym kierunku, żeby unieważniać wybory i utrącać kandydatów.
To pytanie jest takie, to w jakim kierunku to wszystko idzie? Rzeczywiście tyranii, zawładnięcia nami wszystkimi, absolutnie zrobienia z demokracji już do końca farsy i stworzenia nowego ładu sowieckiego, tylko w tym momencie <laughs> Europejskiego Związku Republik Socjalistycznych, tudzież neomarksistowskich.
Panie redaktorze, jeśli przeczytać traktat z Lizbony, który już wszedł w życie w 2009 roku i jest obowiązujący, a w siódmym był uchwalany, to tam jest napisane, że każdy obywatel Unii Europejskiej może brać udział w sposób czynny i bierny w wyborach europejskich, a także w wyborach lokalnych w każdym kraju członkowskim. A zmierza to jeszcze do tego, żeby utworzyć partie, bo to się tworzą partie na poziomie europejskim, bo na przykład jak jest grupa europejskich konserwatystów i reformatorów, to jeszcze jest alians, czyli taki sojusz AECR, który jest dofinansowywany z Parlamentu Europejskiego i z Unii Europejskiej i docelowo w ogóle w krajach tych mają być organizowane wybory dla tych partii europejskich. Na razie mówi się o wspólnej liście od dawna zresztą do Parlamentu Europejskiego, ale to przeniesie się na kraj, chociaż w tej chwili jest w tym wymiarze swoboda, tak? Czyli obywatele danego kraju mogą tylko głosować, ale tworzy się tego typu bloki i żeby docelowo Unia Europejska, będąc już państwem, superpaństwem, wystawiała tak naprawdę jedną listę. Czyli taki jest cel, że jeśli startuje CDU czy CSU, to będzie razem z Platformą Obywatelską startować w całej Unii Europejskiej i razem z PSL-em. I jak będzie startować Konfederacja, no to żeby startowała według tej koncepcji, choć ci politycy prawicowi na to się nie godzą, no ale jak większość ich przegłosuje, to tak będzie, razem z Marine Le Pen, razem z Vlaams Belang i innymi. Wobec tego do tego to wszystko zmierza, żeby Europa była Stanami Zjednoczonymi Europy. O tym już myślał, pisał, mówił i działał na rzecz pierwszy założyciel Unii Europejskiej Jean Monnet, który założył Komitet Akcji na rzecz Stanów Zjednoczonych Europy, aby krok po kroku odbierać części suwerenności, aż do stworzenia, on sam we wspomnieniach pisze, że za wzór należy podać dwa państwa, bo przypomnę, to były lata 50., a potem 60. Dwa państwa, Stany Zjednoczone Ameryki Północnej i Związek Radziecki. Tak pisał właśnie Jean Monnet. Wobec tego do tego zmierzamy. To jest ten cel i jest kwestia tego typu, czy są politycy w Unii Europejskiej, którzy się temu nie tylko sprzeciwią, ale skutecznie zorganizują w wyborach i będą w stanie zmienić władzę i wpłynąć na Unię Europejską. I Viktor Orban zapowiedział, że w tej chwili szykuje się razem z grupą do okupacji Brukseli. I dlatego są tak nerwowe ruchy, że oni się obawiają, że w poszczególnych krajach członkowskich mogą rządy objąć osoby pokroju Orbana, pana Fico, no i w Rumunii, i za chwilę może w Niemczech, a niewykluczone, że po wyborach prezydenckich także w Polsce.
No tylko że to prowadzi do i tak czy siak. Ja mam takie wrażenie, że po ostatnim szczycie, po tym, co zrobił pan Orban, że no już zaczyna się powoli krystalizować wyjście niektórych państw z Unii Europejskiej. Jeśli tak dalej to będzie wyglądało.
Tak, gdyż główną taką przesłanką jest brak jednomyślności. Unia Europejska, wspólnoty europejskie od 50-51 roku zaczynały od jednomyślności. Nie powstałaby Europejska Wspólnota Węgla i Stali bez przekonywania i jednomyślności. A w tej chwili zastępuje się to i od samego początku alarmowałem, głosowałem przeciw, namawiałem, żeby nie przyjmować traktatu z Lizbony, żeby nie przyjmować innych mechanizmów tak zwanej podwójnej większości przegłosowywania się. I jest już na stole projekt nowego traktatu, który de facto pozbawia możliwości weta. Dla porównania chcę przypomnieć, że będąc w podróży służbowej w Azji Południowo-Wschodniej, Południowej, tam rozmawialiśmy z i prezydentami, premierami, ale też z ministrem spraw zagranicznych na przykład Laosu, którzy weszli do tej Unii Południowoazjatyckiej. Pytaliśmy te władze, czy nie obawiają się, że zostaną de facto zjedzeni przez azjatyckie tygrysy. Oni powiedzieli, że się nie obawiają, bo u nich głosuje się nad każdą ważną sprawą i konieczna jest jednomyślność. Jeśli taki Laos postawi weto, to rozwiązanie nie wchodzi w życie. U nas się od tego odchodzi i dlatego mamy do czynienia z wyjściem, także wyjściem Wielkiej Brytanii z Unii Europejskiej. Pytałem Nigela Farage'a, co przeważyło już po referendum, a on powiedział, że przede wszystkim brak tej jednomyślności, czyli brak weta i tyrania Unii Europejskiej, która wyraziła się po przyjęciu traktatu z Lizbony wobec na przykład Irlandii, którą przymuszano, że będzie głosować do skutku, jeśli nie przyjmie tego dokumentu. I to zdaniem Nigela Farage'a no, wstrząsnęło obywatelami Unii Europejskiej i podobno ma się rozlać na inne kraje. I on tak po referendum w Wielkiej Brytanii za wyjściem występował, czy jemu przydawano taki kubek z napisem „Teraz Polska”.
No i na razie to wygląda słabo. Ja bym powiedział, że tyranizowanie Europy jest no, w dobrym stadium, że tak powiem, i że ludzie nie chcą wciąż uwierzyć, że to się dzieje na naszych oczach.
Tak, to prawda, panie redaktorze, tylko że ich otrzeźwia może nie ta wiedza, która nie jest podawana na tematy, które dzisiaj roztrząsamy, ale patrzą na ten Zielony Ład, <laughs> przede wszystkim Zielony Ład, tę strategię gender, gdzie Donald Trump ogłasza, że po Nowym Jorku i Waszyngtonie chodzą tylko dwie płcie, czyli kobiety i mężczyźni, a po Brukseli i Warszawie i Berlinie ma chodzić 56 płci albo 72 płcie. I to powoduje zastanowienia, a także, jak mówię, ten Zielony Ład i idiotyczne regulacje. Dawniej takim hasłem wywoławczym było nagięcie banana, czyli badanie przez Unię Europejską stopnia nagięcia banana. I był specjalny komitet nawet do spraw nagięcia banana. W tej chwili, jak pytam ludzi, no to rozśmiesza ich najbardziej regulacja dotycząca plastikowych nakrętek na napojach czy w Coca-Coli, gdzie trzeba jakieś plastikowe wstążeczki mocować. Nie wiemy dokładnie, co przeważy i co będzie tą kroplą, która przelewa ten dzban, ale myślę, że nastąpi to niedługo, jeśli nie nastąpi refleksja w Brukseli, czyli konkretne odejście od Zielonego Ładu, wyrzucenie go do kosza, to ludzie po prostu to odczują we własnych kieszeniach brak pieniędzy, idiotyczne rozwiązania i zechcą strząsnąć to z siebie. Ale do tego potrzebne są formacje polityczne i przedstawiciele, którzy będą reprezentować ten nurt.
Profesor Mirosław Piotrowski, był europoseł, był moim Państwa gościem w połączeniu internetowym. Dziękuję, panie profesorze, za rozmowę.
Bardzo dziękuję i serdecznie pozdrawiam.
Dziękuję Wam za to, że jesteście. Zachęcam do subskrypcji kanału, do lajkowania, udostępniania, komentowania tego materiału. Zachęcam do wsparcia finansowego. Zapraszam serdecznie. W opisie tego materiału jest, jak można to zrobić. Zachęcam do pomocy w rozwijaniu kanałów. Dziękuję za uwagę. Widzimy się w kolejnym programie. Do zobaczenia, do widzenia.